Dzień dobry, dzień dobry, witam szanowni państwo na kanale Analiza Polityczna w przeglądzie prasy poniedziałkowym, przeglądzie prasy, choć zrobimy sobie przegląd prasy online, ponieważ szanowni państwo jestem w Warszawie, byłem, zrobiłem tutaj niedaleko mojego hotelu, który jest między Mokotowem a Okęciem, obchód poranny. Gdzie są gazety? Chciałem kupić gazety, moi drodzy, i kolejny dowód na to, że prasa papierowa dogorywa. W sklepach na przykład są gazety jeszcze z piątku. W poniedziałkowy poranek w sklepach są gazety z piątku. No to niestety no, musimy się posiłkować tabletem i przeczytać to, co jest w tablecie, ale obiecuję już od środy normalny papier i normalny przegląd prasy. Zachęcam, kto jest w Warszawie, zapraszam o godzinie siedemnastej w kawiarni Agrekontra, moje spotkanie autorskie do książki Medialna Wojna Polsko-Polska. Kto jest w Warszawie, zachęcam, żeby, żeby odwiedzić księgarnię Agrekontra Medialna Wojna Polsko-Polska, spotkanie autorskie ze mną. Natomiast niedaleko jestem lotniska Okęcie, gdzie dzisiaj wydarzył się oczywiście wielki cyrk, szanowni państwo. Były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro został po piętnastej, po dziesiątej zatrzymany na lotnisku, wysiadł z samolotu, od razu policja go, szanowni państwo, zatrzymała, no bo trzeba go doprowadzić do Sejmu przed oblicze Sejmowej Komisji Śledczej. Będę na tym, o tym nagrywał dzisiaj też kolejny komentarz, szerszy komentarz, będę opowiadał o tej sprawie na kanale, także zachęcam. Myślę, że film pojawi się w okolicach godziny czternastej dzisiaj dotyczący tego. Natomiast jak dla mnie to jest wielki cyrk. Wszystkie media, wszystkie portale dzisiaj z rana pokazują to, co się dzieje. Zobaczcie, to jest na przykład portal Super Express. Były minister sprawiedliwości wylądował w Polsce na warszawskim Okęciu, na lotnisku już czekała na niego policja. Polityk został doprowadzony do radiowozu. I ja mam, szanowni państwo, takie pytanie. Czy służby od szóstej rano muszą jeździć po wszystkich miejscach zamieszkania Zbigniewa Ziobry i go szukać? Czy nikt nie mógł sprawdzić, zrobić researchu? Zbigniew Ziobro jest w Brukseli. Zbigniew Ziobro nie stawi się sam, nie ma co go szukać po, po tych tutaj miejscach w Polsce. Trzeba od razu czekać na lotnisku. Czy służby muszą robić taki cyrk? No, mam nadzieję, że, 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 że ktoś kiedyś to rozliczy. No i zresztą Zbigniew Ziobro pokazuje, że będzie grał na to rozliczenie. W momencie, kiedy był zatrzymywany przez policję, w samolocie. Zauważcie, co zrobił Zbigniew Ziobro. On przypomniał policjantowi, że zgodnie z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego komisja jest nielegalna, dlatego również pan może w przyszłości ponieść konsekwencje. Zbigniew Ziobro wie, że oni w przyszłości będą za to ścigać tych polityków, którzy wnioskowali o takie rzeczy. Myślę, że te jego słowa do policjanta są oczywiście takim tylko i wyłącznie odnotowaniem tego, no bo w przyszłości Zbigniew Ziobro, kiedy będzie miał, liczę na to, że będzie miał okazję się rewanżować, będzie pokazywał, że zawsze przypominałem, że ta komisja jest nielegalna, a władza wobec mnie stosowała takie czy inne rzeczy. To, co dziś obserwujemy w kontekście Zbigniewa Ziobry, szanowni państwo, to jest jak najbardziej polityczna gra i już kolejny raz Zbigniew Ziobro rozgrywa sobie tę komisję jak tylko chce. I oczywiście teraz trwa przesłuchanie Zbigniewa Ziobry, ja tu jestem z wami, ale piszecie mi, że tak, że został, że już tym razem komisja nie uciekła, bo pamiętacie, że w lutym komisja, kiedy Zbigniew Ziobro był za drzwiami już, tak, to szybko, szybko kończymy to posiedzenie, szybko, żeby tylko móc przewnioskować wniosek o areszt dla Zbigniewa Ziobry i przegłosowali, przewnioskowali ten wniosek o areszt i co się stało? I sąd to odrzucił, bo jednak no, aresztowanie to było za dużo. Zdecydowanie za dużo i zobaczcie, jak się na przykład wejdzie na, ja to sobie jeszcze odświeżę, portal, na przykład portal Onet, proszę bardzo, jakie nagłówki, Ziobro zatrzymany, policja wyprowadziła go z samolotu. No jak potem nie twierdzić, skoro takie media jak Onet tak to opisują, że nie po to to było Donaldowi Tuskowi. Jak później na przykład nie przyznać racji Zbigniewowi Ziobro, który mówi, że, że właśnie o to chodziło, żeby, żeby zrobić cyrk, żeby pokazywać ludziom, że my coś próbujemy, że my będziemy działać. No. Jakie to pytanie? Adam. Dzień dobry, panie redaktorze, ja sobie zrobiłem analizę dziennikarzy, którzy sprzyjają obecnej władzy. Śmiać mi się chce, nikt nie przekracza sześćdziesięciu tysięcy subskrypcji, świątynia i no, Adam, no prawica jest lepsza i konserwatyści są lepsi, jeżeli chodzi o internet. Poza tym, no może też większa liczba jest konserwatystów w Polsce i my też lepiej docieramy do takich ludzi. Mam nadzieję, że w październiku wybijemy już na kanale Analiza Polityczna dwieście tysięcy subskrypcji. Bardzo bym tego pragnął, to jest moje marzenie. To był taki cel, znaczy na początku roku, pamiętacie, stawialiśmy cel dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Potem, może ja już przesadziłem, ale jak zakończymy ten rok z wynikiem dwieście dziesięć tysięcy, to będzie cudownie. Ja będę przeszczęśliwy i, i, i będzie, nie będę więcej chciał. Witam jeszcze raz Was wszystkich serdecznie, którzy się tutaj pojawiają, ale moi drodzy, tutaj w ogóle na, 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 tej, na tych stronach Onetu są ciekawe informacje. Tu też się pojawiła taka informacja, że Kosiniak-Kamysz już jest skonfliktowany z marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią. Koniec przyjaźni, szanowni państwo, koniec przyjaźni tych dwóch polityków. Kłócą się, sprzeczają się. Nie wygląda to dobrze. Natomiast Przemysław Czarnek, pytany o upadek rządu, zaczął mówić o Hołowni. Okazuje się, że Przemysław Czarnek bardzo liczy na polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Przemysław Czarnek stwierdził, że Prawo i Sprawiedliwość w każdej chwili jest gotowe przejąć odpowiedzialność za państwo. No i dobrze, to jest akurat dobre. Yy, yy, liczymy na tego oto pana, marszałka Szymona Hołownię, który z innymi posłami stawia się Tuskowi, przyznał na antenie telewizji w Polsce dwadzieścia cztery Przemysław Czarnek. Yy, Przemysław Czarnek podkreślił, że PiS jest gotowe w każdej chwili przejąć odpowiedzialność za państwo, jeśli pojawi się taka możliwość. No właśnie, jeśli pojawi się taka możliwość. Wiceprezes PiS wskazał na poważne problemy w rolnictwie, służbie zdrowia, spółkach Skarbu Państwa. No jest rzeczywiście wiele tych obszarów, w których ta władza nie dojeżdża yy, kompletnie. Polityk zapytany, czy PiS ma realną nadzieję na upadek obecnego rządu, przyznał, że obecnie nie ma ku temu przesłanek. No zobaczcie, jak to szybko. Tylko że polityka to nie tylko rozum, to w bardzo dużej mierze emocji, których nie da się przewidzieć, mówi Przemysław Czarnek. To, co się dzieje w koalicji trzynastego grudnia, to zachowanie chociażby marszałka Sejmu Szymona Hołowni i części posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, zachowanie choćby przy głosowaniu w ostatnim posiedzeniu Sejmu może zwiastować pewne drgawki, a nawet ruchy tektoniczne, które mogą doprowadzić do potężnych emocji i wywrotki rządu, mówi Przemysław Czarnek w rozmowie z W Polsce dwadzieścia cztery. A jako ciekawostkę chciałbym Wam pokazać, czym zajmuje się, bo skoro robimy przegląd prasy online, czym zajmuje się tygodnik Newsweek. Moi drodzy, ja mam wrażenie, że wciąż według tygodnika Newsweek to rządzi Prawo i Sprawiedliwość, bo jak się wejdzie na stronę główną tygodnika Newsweek, ja Wam tutaj wejdę na, na, najpierw na główną stronę Newsweeka, żeby, żeby, żeby nie było, że ja coś tutaj zmyślam, szanowni państwo. Oprócz całej liczby reklam, to my tu mamy tak: Sakiewicz, Rydzyk, Ziobro, zobaczcie, tu jest Kaczyński, Potem są jakieś sprawy społeczne. I, i Ziobro Kaczyński, i Ziobro Kaczyński. No i tutaj koniec współpracy między Hołownią a Kosiniakiem-Kamyszem. No ludzi święci. Znaczy to rozumiem, że dalej w Polsce rządzi Ziobro i, i, i Kaczyński, tak? Co tu piszą? Władysław Kosiniak-Kamysz długo gryzł się w język, udawał miesiącami, że współpraca z Szymonem Hołownią układała się dobrze, mówi Jacek Gądek w stanie wyjątkowym, ale już się nie układa dobrze. Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt udało się już wkurzyć wszystkich, nawet P S L, które przed chwilą było ich partnerem i przyjacielem, mówi Dominika Długosz. Od polityków z szeregów P S L, którzy mieli okazję współpracować z Hołownią, usłyszałem, że Kosiniak-Kamysz był niebywale umęczony tą współpracą. Ciekawe, a może ktoś jest niebywale umęczony współpracą z, z Kosiniakiem-Kamyszem. No i zobaczcie, w Polsce rządzi Tusk i koalicja, ale Newsweek zajmuje się, proszę bardzo, Ziobro, Rydzyk, Sakiewicz. Dziękuję Liwia za tak wysokie wsparcie. Wow, dzięki wielkie. Pozdrawiam was wszystkich, też drodzy wspierający, nie wspierający, wszystkich tych, którzy tutaj komentują. Koniec rozliczeń w P Z U. Zaglądamy do teczek, a tam pusto. Miało być śledztwo w sprawie P Z U. Specjalny zespół w P Z U, który miał tropić przekręty w firmie z lat dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, został zlikwidowany, ustalił Newsweek. Czyli co? Miało być wielkie śledztwo, wielkie przekręty w P Z U za czasów rządów PiSu. Już chyba tego nie ma, szanowni państwo. Jego szefów zwolniła ta sama dyrektor H R, która w czasach PiS zatrudniała fikcyjnych doradców. No proszę bardzo. Jedno z najwyższych pięter wieżowca centrali P Z U przy rondzie Daszyńskiego w Warszawie. pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. To tego dnia decyzją zarządu w firmie powstaje tak zwany zespół Z A N, Zespół Analiz Nieprawidłowości. I niestety ten zespół został już zlikwidowany, czyli chyba nie wykryli nieprawidłowości, szanowni państwo. Także tym się zajmuje Newsweek i uwaga, kolejny artykuł w Newsweeku. Zobaczcie, tylko u nas, tylko u nas i oczywiście Kaczyński. Znaczy nie, czy dla Newsweeka nie ma nic innego? Jest Kaczyński, Kaczyński, PiS, Kaczyński. Tuska opisujcie. Tuska. Zajmujcie się tymi sprawami. Zajmujcie się tym, że rząd ma oczywiście pół roku jeszcze, żeby przedstawić panu prezydentowi nową ustawę dotyczącą wsparcia dla obywateli Ukrainy i cudzoziemców, bo to jest ważne, jeszcze do tego będziemy wracać oczywiście. Oni się zajmują Kaczyńskim. Oczywiście mają prawo się kimkolwiek chcą zajmować. Prywatny tygodnik. Ja tylko pokazuję, że jeżeli nas po prawej stronie oskarża się o to, że robimy taką czy inną propagandę, no to zobaczcie, oni się zajmują w tym momencie opozycją. No i słuchajcie tego. Kaczyński chciał kupić dworek za miliony. I tutaj cudzysłów, bo ktoś niby z PiSu. Oby to nie wyciekło.
Oby nie wyciekło. Słuchajcie, słuchajcie. Sprawa zakupu za ponad dwanaście milionów złotych dworku w Warszawie na Muzeum Lecha Kaczyńskiego to jedna z największych tajemnic PiS. Taka to jest oczywiście tajemnica, że do Newsweeka wyciekło. Rozumiecie? Do Newsweeka wyciekło tego tygodnika, który wiadomo, żeby tym przewalił w PiS. Taka tajemnica, szanowni państwo. Na Nowogrodzkiej szeptano, oby to nie wyciekło, piszą. Jarosław Kaczyński wjechał od zaplecza, tak się zaczyna artykuł, żeby nikt go nie widział. Wszedł do środka od strony ogrodu. Oglądał cały dworek. Bardzo mu się podobał. No rozumie, to jest, przyjechał, będzie kupował dworek, tak? Tak tę wizytę opisuje jeden z rozmówców znający kulisy tej historii. Prezes sobie wybrał nawet apartament, w którym miałby mieszkać, jak przekonują osoby z otoczenia spółki Srebrna, to jest taka spółka powiązana z PiS-em, czasowo, na czas remontu swojego domu na Żoliborzu lub sąsiedniego. Głównym celem zakupu było urządzenie w dworku Muzeum Prezydenta Lecha Kaczyńskiego. No i moi drodzy, cóż to jest za afera, powiedzcie, że prezes Jarosław Kaczyński chciał urządzić muzeum w dworku, który by kupiła spółka Srebrna. No ludzie kochani, jaki to jest skandal, jakie to są po prostu niesamowite rzeczy. No, tym się zajmuje tygodnik Newsweek, ale mam też kilka na przykład ciekawostek, bo nie wszystkie media na szczęście zajmują się opozycją. Artur Bartkiewicz pisze tak w dzienniku Rzeczpospolita. Słuchajcie, że Tusk jest słaby, a Nawrocki mocny. Okazało się, że bezradny jest nie prezydent Karol Nawrocki, lecz premier Donald Tusk, który nie jest w stanie skłonić do lojalności własnych koalicjantów w prestiżowym starciu z prezydentem. Proszę bardzo, słaby jest Tusk, nie potrafi swoich koalicjantów przekonywać do, do siebie. To już naprawdę nisko zawieszona poprzeczka, jeśli chodzi o sprawczość. Nie chodzi przecież o przeforsowanie jakiejś budzącej kontrowersji w, w koalicji ustawy, a jedynie o odrzucenie prezydenckiego projektu, który jest niezgodny z wizją rządu. Tusk przegrywa tak ważne głosowanie, to oczywiście chodzi o to głosowanie w sprawie odrzucenia prezydenckiego projektu w sprawie C P K. Tusk to przegrał. To jest, to jest ciekawe. Natomiast w Gazecie Wyborczej jest taki tekst. Wyborcy szukają podwózki, ludowcy szukają podwózki na wybory. Czyli w Gazecie Wyborczej jest tekst o tym, jak Polskie Stronnictwo Ludowe planuje się ułożyć na kolejne wybory parlamentarne. I jak mówi anonimowy poseł P S L-u, czy sami wystartują? Bo tak Władysław Kosiniak-Kamysz mówił, sami pójdziemy do wyborów, sami wystartujemy.
Sami? Wolne żarty, mówi poseł P S L. Pewnie, żebym chciał, ale w to nie wierzę i moi koledzy też nie. Wystarczy popatrzeć, jak Władek się miota, by znaleźć jakiś transport do przyszłego Sejmu i przy okazji nas nie utopić, mówi znajomy poseł pytany, jakie są szanse na samodzielny start P S L u. I ja też tak uważam i ja też tak słyszałem. I ja słyszałem z moich źródeł w P S L u, że P S L w ostateczności może wylądować na listach Koalicji Obywatelskiej, chyba że pojawi się jakiś taki podmiot, jakiś projekt takim, jakim była Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L się z nimi dogada. Czy może być to ta partia Nowa Polska? Może być. Kto wie, ale to też jest jakaś partia stworzona przez emerytów, senatorów, yy, która no, nawet nie wiem, czy ona dobrze zaistnieje. Natomiast jak mówią rozmówcy Gazety Wyborczej, przywództwo Kosiniaka-Kamysza w P S L nie jest przez nikogo kwestionowane i, i powolny, ponowny wybór Kosiniaka-Kamysza na prezesa to ma być, szanowni państwo, formalność, czyli coś więcej wiemy. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Także yy, tak. Czy prezydent nie może zakończyć z tym rządem? No Piotr niestety nie może. Niestety nie może. A jaką wizję rządu, pyta Monika Bujny, yy, a jaką właściwie rząd ma wizję oprócz robienia cyrku na temat PiS? No właśnie ja też nie dostrzegam, Monika, tych mm, wizji. Yy, Chciałem wrócić do, do tego, co na chwilę, co powiedziałem odnośnie tego, że rząd ma pół roku, żeby przygotować prezydentowi nową ustawę dotyczącą wsparcia obywateli Ukrainy, pomocy dla obywateli Ukrainy. Sprawa bardzo kontrowersyjna. Widzę, jak nawet was, konserwatywnych odbiorców, wyborców, podzielił, podzieliła ta sprawa, moi drodzy. Nagrałem wczoraj bardzo szeroki film. Dziękuję za każdy komentarz pod tym filmem, i pozytywny, i negatywny. Natomiast emocje są tak duże, szanowni państwo, że odkąd prowadzę kanał, to wam zdradzę, odkąd prowadzę kanał, pierwszy raz się zdarzyła taka sytuacja, że miałem minus siedemnaście subskrypcji pod filmem. siedemnaście osób odsubskrybowało kanał, ponieważ nie zgadza się z tym, że ja tłumaczyłem prezydenta Karola Nawrockiego. No tłumaczyłem, jeżeli ktoś się z tym nie zgadza i nie chce polemizować i, i nie rozumie, że ktoś się, ktoś może mieć inne zdanie, no to trudno po prostu, ale ja robię swoje i pracuję swoje i, i uważam, że zrobiłem dobrze wczoraj, próbując wytłumaczyć pana prezydenta, że miał za mało czasu i nie dał rady, ale no zobaczymy, poczekajmy. Teraz jest, uważam, ruch rządu. Rząd musi podjąć teraz działania, ale obstawiam, że niestety nie podejmie.
Obstawiam, ja rozmawiałem wczoraj z paroma politykami PiSu i oni uważają, że rząd będzie chciał ponownie tutaj zaskoczyć Karola Nawrockiego, bo jak Nawrocki odrzuci, to będzie oczywiście afera. Jak Nawrocki podpisze taką ustawę, też będzie afera, więc oni przypuszczam, że przedłożą bardzo podobny projekt. Natomiast yy, tak, Emi, zgadza się, są plusy i minusy tego podpisu zawsze, tak jest w polityce, ale ja wam coś zdradzę. Jeden z polityków PiSu wczoraj mi powiedział, nieważne już który, że rząd przedstawił w miarę dobrą ustawę. Według, według niej Straż Graniczna ma w porozumieniu z ZUS-em weryfikować aktywność zawodową obywateli Ukrainy. No i oby tak się działo. Natomiast te przepisy muszą być bardziej szczelne. To nie może być tak, że my jako obywatele polscy w nieskończoność będziemy finansować obywateli Ukrainy. Znaczy, to jest bardzo trudny moment. Uważam, że należy od tego odchodzić cały czas stopniowo, też tak, żeby samorządy się nie wywróciły, też tak, żeby państwo mogło normalnie działać, moi drodzy. Także, także tutaj będziemy mieli jeszcze z tym dużo emocji, ale też ta wasza reakcja na to pokazuje, jak mocno są antyukraińskie nastroje dziś w Polsce. One są, to widać i to też trzeba przyznać otwarcie, obywatele Ukrainy na to sobie zapracowali. Nie wszyscy, bo są ludzie, którzy uczciwie oczywiście pracują, chcą tu być, szanują nas, nikomu nie wadzą, pracują w sklepach, w żabkach często, w, w restauracjach, w lokalach i płacą podatki, pracują, chcą tu być i zachowują się dobrze, ale są też tacy, którzy się nie zachowują dobrze. Jest też taki problem, o nim mówił ostatnio Marek Jakubiak, uważam, że to jest bardzo ważny problem, że obywatele Ukrainy zaczynają tworzyć swoje enklawy i tworzyć swoje biznesy. I przepraszam bardzo, co będzie w tych biznesach sprzedawane? Produkty z Ukrainy? Tak, to, to jest szeroki temat do, do omawiania, bardzo ważny i uważam, że o tym trzeba dyskutować, prawda? Bo to nie tak miało wyglądać, nie tak ta pomoc miała wyglądać, że tutaj nagle przeniesie się co? Ukraińska oligarchia i tu będzie robić biznesy? No naprawdę, to mi się nie podoba i wreszcie yy, Należy to zmienić. Panie Łukaszu, pałac prezydencki remontuje ukraińska firma. Adam, nie wiem, czy to jest prawda. Pierwszy raz coś takiego czytam. Yy, także, także czytam twój komentarz, ale nie wiem, czy to jest prawda. Także, także, także tak. Pozdrawiam Liwię, pozdrawiam Monikę, pozdrawiam Emi, yy, panią Jadwigę, która też tu widziałem wcześniej yy, była. Pozdrawiam moje drogie moderatorki. Yy, pozdrawiam wszystkich wspierających, pana Pawła, też Emi i pozdrawiam wszystkich widzów, yy, moi drodzy. Piotrze, nie będę czytał twojego obraźliwego komentarza, nie musisz się z nami zgadzać, więc, więc wiesz, ale to daj jakiś, yy, yy, daj jakiś przykład i merytoryczny przykład, że on ich nie rozgrywa. Rozgrywa ich jak chce i robi co chce Zbigniew Ziobro. I w przyszłości to wykorzysta. Także to, że on został doprowadzony, to jest na jego korzyść. Przypominam, że Kamiński i Wąsik zostali aresztowani, dziś są europosłami, więc to, to, to też tak nie jest. Czy jest tu Mela? A, Mela pewnie w robocie. Firmy pilnuje. Zuza piszesz, pan prezydent jest okej. Także tak. Jeszcze się coś może wydarzyć. Mam pewną informację, nie chcę jej jeszcze teraz zdradzić, ale pan prezydent może jeszcze w tym roku zaskoczyć, jeżeli chodzi o te kwestie bardzo ważne prawej strony, ale to jeszcze za szybko. Wolałbym tego nie uprzedzać. Bardziej kibicuję, że to się wydarzy. Zapamiętajcie ten moment, w którym wam to mówię, ale musimy poczekać z tym do grudnia. Tak zdradzę. W grudniu pan prezydent może zrobić coś naprawdę nieoczekiwanego. Także tak. Kochani, dziękuję za dziś. W środę przegląd prasy będzie już oczywiście z papierowymi gazetami, ale, ale musicie poczekać do środy. Ja dziś jestem jeszcze w Warszawie, a od środy pracujemy normalnie. Zuza, bardzo pozytywnie. Z tego, co słyszałem, bardzo pozytywnie, ale nie chcę zapeszać, oby to się sprawdziło. Także tak. Do zobaczenia, kochani. Dobrego poniedziałku Wam życzę i oczywiście bądźcie na kanale Analiza Polityczna razem z nami.